Swoją drogą, gryf tak blisko wsi? To dziwne.
Tak samo pomyślałem. W lesie czy w górach to rozumiem, ale tu i jeszcze przy samej drodze?
Może to przez wojnę? Wszędzie trupy, smród krwi, spalenizny. Potwory czasem od tego wariują.
Nie mówiąc o ludziach, musimy uważać w tym białym sadzie i wyjechać, jak tylko się czegoś dowiemy.
Naprzód!
Tki, jak już tam wchodzisz, poszukałbyś mojej patelni? Pożyczył ode mnie psu brat, wyjechał, a nie oddał.
Słucham?
Widzicie, ten dom zawsze stał pusty. Aż nagle w noc przed bitwą przyjechał tu jakiś jegomość i wszedł jak do siebie. Stoję przy oknie, żeby zobaczyć, co się dzieje. I musiał mnie zoczyć, bo patrzę, a on idzie w stronę mojej chaty. Złapałam patelnię, żeby jakby coś się obronić. A ten grzecznie pyta: babciu, masz może brzozowej kory, jagody bzu albo chociaż kilka węgielków? Nie, mówię. I chyba na głowę upadliście, żeby po nocy o takie głupoty ludzi wypytywać. Ale widzę, że on wcale mnie nie słucha. Tylko na patelnię się gapi niby sroka w gnat. Pożycz mi ją, babciu, oddam z rana. <laughs> No, trochę się dziwiłam, bo co on tam będzie po ciemku smażyć? No, ale że dobre serce mam, to dałam.
Ciekawe. I co było dalej?
Nad ranem do chałupy zajechał ktoś jeszcze, ale potem wyszedł tylko ten pierwszy jegomość. Zamknął drzwi na klucz, wsiadł na koń i tyle widziałam jego i moją patelnię. No ona stara była, czarna od sadzy. Strata niby mała, ale innej nie mam. Może ty mi pomożesz, złociutki, co? Przyniesiesz babci patelnię? No, sama tych drzwi nie wyważę. <laughs> A po prawdzie i tak bałabym się wejść do środka. Bo za drzwi taki smród bije, że ja myślę, że ten drugi... On tam chyba leży.
Zlecenia na patelnię jeszcze nie miałem. Dobrze, wejdę tam i rozejrzę się za nią. Lepiej tu zaczekaj na wszelki wypadek.
Ciało. To tłumaczy smród. Pęknięty monokl. Ciekawe.
Co mówiłeś, złociutki?
Nic, nic. Uduszony garotą i do tego stare blizny, jak u żołnierza.
A jak ja gadam do siebie, to mówią, że dziwaczeję.
Jakieś dokumenty, spalone prawie do szczętu, ale niektóre fragmenty dałoby się odczytać.
Znalazłeś patelnię?
Proszę, twoja patelnia.
Moja? Ale ona była cała czarna od sadzy. A w tej bym się mogła przejrzeć, gdybym chciała, tylko już nie te lata.
Właśnie sadza była temu jegomościowi potrzebna. Zdrapał ją i zrobił z niej tusz. Widać musiał coś napisać pilnie, a inne dokumenty pilnie spalić.
A, a ten drugi?
Nie żyje. Skrzyknij paru chłopców i zakopcie go pod wsią głęboko, żeby trupojady go nie wygrzebały. I dobrze radzę, nie mówcie o tej sprawie czarnym.
Czekaj, czekaj! Należy ci się coś w podzięce. Masz, syneczku, na drogę. Ach, usmażę sobie na kolację.